Trzej koledzy, 22-letni Artur F., 23-letni Dariusz M. i jeszcze jeden 22-latek spotkali się na dworcu kolejowym w Toruniu. Ten pierwszy tego dnia obchodził swoje urodziny. Chciał je uczcić w wyjątkowy sposób. Wymyślił plan, który tego wyjątkowego dla siebie dnia chciał zrealizować. Tym planem było morderstwo. Artur chciał zobaczyć, jak to jest odebrać komuś to, co najcenniejsze. Chciał się zabawić w Boga, Pana życia i śmierci. Tego dnia jego tortem miało być życie przypadkowej osoby. Słysząc te słowa, trzeci chłopak stwierdził, że nie chce brać w tym udziału. Wiedział, że solenizant jest zdolny do wszystkiego. Dlatego podziękował i pod pretekstem złego samopoczucia wrócił do domu. Choć sam nie dał się wciągnąć w zbrodniczy plan, to nikomu nie powiedział, że tego dnia ktoś może zginąć. Gdyby to zrobił, dziś zapewne niewinna dziewczyna z głową pełną planów i marzeń niosłaby pomoc potrzebującym. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale Kryminalnym. Dziś opowiem wam o sprawie, która jest mi bardzo bliska. Jak niewiele trzeba, aby doszło do tragedii. Czy to, co dzieje się w naszym życiu, jest tylko zbiegiem wielu okoliczności, czy precyzyjnym planem realizowanym z największą starannością? Gdy te dwie bestie w ludzkiej skórze obmyślały swój chory plan, gdzieś w innym miejscu Polski 21-letnia Ania wsiadała do nocnego pociągu do Warszawy. Powiedziała: „Cześć, tato” i odjechała. To był ostatni raz, kiedy pan Jerzy widział swoją córkę żywą. Po raz kolejny zobaczy ją za kilkanaście godzin, gdy w obecności brata zjawi się w prosektorium w Łowiczu, aby potwierdzić, że ciało, które leży na metalowym stole, to właśnie jego córka.
Ania urodziła się 5 października 1983 roku w Kołobrzegu, choć do 14 roku życia mieszkała w Kinowie. Później wraz z rodzicami przeprowadziła się do Jarkowa w gminie Rymań, tam poszła do szkoły podstawowej. Była pilną uczennicą, zawsze ambitną i chcącą zdobywać najwyższe noty. Choć w domu się nie przelewało, bo na utrzymaniu rodziców była piątka dzieci, za wszelką cenę starali się, aby każda z pociech opuściła dom z wykształceniem i szansą na lepsze życie. Ania była bardzo sumienna. Skończyła szkołę podstawową z dobrymi ocenami i poszła do liceum ogólnokształcącego imienia Henryka Sienkiewicza w Kołobrzegu. W nauce szło jej bardzo dobrze i z łatwością zdała maturę. Był to rok 2002. Już wtedy Ania miała plany na przyszłość. Rozpoczęła naukę w studium medycznym na Wydziale Farmacji w Łomży. Plan zrealizowała, ale był to dla niej tylko pierwszy etap. Kolejnym były studia na Akademii Medycznej w Warszawie. Przy ulicy Banacha miała rozpocząć ostatni etap swoich planów. Była zdyscyplinowana i wiedziała, że swoją ciężką pracą na pewno osiągnie sukces. Zwłaszcza, że w domu pieniędzy nie było, więc na studia musiała zapracować sama. Choć rodzice ją wspierali, to nie mogli sobie pozwolić na to, żeby ją utrzymać. Dlatego przez cały okres wakacji oraz w dniach wolnych od szkoły i nauki ciężko pracowała. Zatrudniała się w nadmorskich smażalniach ryb, pracowała jako kelnerka, a czasem obsługiwała grilla. Nie bała się też ciężkiej pracy na gospodarstwie rodziców. 2 lipca 2004 roku w Warszawie zaplanowane były bardzo trudne egzaminy wstępne na uczelnię, do których przygotowywała się od miesięcy. Wiedziała, że musi je zdać, aby zostać farmaceutką i otworzyć swoją własną aptekę, o której zawsze marzyła. To był plan, który mógł utorować drogę jej młodszemu rodzeństwu, ale i rodzicom chciała pomóc. Zresztą Ania pomagała każdemu. Bez namysłu, gdy tylko pojawiła się okazja, zdecydowała się na wpisanie do rejestru dawców szpiku kostnego. Była też honorowym dawcą krwi, bo przecież każdy litr to szansa dla kogoś innego. Serce miała dobre i ogromne. W tym niewielkim, drobnym ciele mieściło się serce tak wielkie, że można byłoby obdarować nim całą masę ludzi.
1 lipca, dzień przed egzaminami, pomogła jeszcze rodzicom w przydomowych obowiązkach, po czym wykąpała się, zapakowała potrzebne książki i notatki i wraz z tatą pojechała na peron. Do Gorawina dojechali około godziny 22. Zdążyła na pociąg w ostatniej chwili. Wyjechała godzinę później niż planowała. Zawsze do stolicy jeździła pociągiem o 21, ale tym razem odjechała godzinę później. Pomagała tacie i zajęła miejsce w ostatnim wagonie, w ostatnim przedziale. Liczyła na to, że tak daleko nikt się nie zapuści i będzie mogła jeszcze troszkę się pouczyć. Egzamin miała o godzinie 9 rano, więc nocna podróż powinna wystarczyć i na naukę, i na odpoczynek. Poza tym Ania ciągle powtarzała, że nie był to czas na odpoczywanie i imprezy, a ciężką pracę o własną przyszłość. Na zabawę i rozrywkę czas miał przyjść troszkę później. Ania usiadła wygodnie, wyjęła starannie przygotowane notatki i zatopiła się w ich utrwalaniu. Około godziny 3 nad ranem skład zmierzający do stolicy kraju zatrzymał się w Kutnie. Tam odczepiono część wagonów, przegrupowano skład i przygotowano maszynę do dalszej drogi. To właśnie tam do pociągu wsiadło dwóch chłopców, Artur F. i Dariusz M. Oni mieli w głowie tylko jedną misję – znaleźć kogoś, kogo łatwo można nastraszyć, obrabować i za zrabowane pieniądze zorganizować urodzinową imprezę. Dariusz w to wierzył, nie zastanawiał się nad tym, że jego kolega faktycznie chce kogoś zabić. Rozbój jak najbardziej wchodził w grę, ale zabójstwo? Samotnie podróżująca dziewczyna była idealnym celem. Obaj o tym wiedzieli. Dosiedli się do niej i początkowo zachowywali się jak normalni pasażerowie. Zapytali ją o imię, czym się zajmuje i dokąd jedzie. Ania odpowiedziała, że jest przyszłą studentką i jedzie do Warszawy na egzaminy. Dała do zrozumienia, że potrzebuje spokoju i najlepiej jakby ta dwójka zajęła inne miejsce w pociągu. Wtedy Artur wyjął z kieszeni klucz, którym zamknął przedział, a jego kolega zasłonił zasłonę. Od tej pory rozpoczął się koszmar 21-letniej Ani. Artur powiedział, że gdy dziewczyna zawoła o pomoc lub spróbuje krzyczeć, to ją zabiją. Ta groźba była wystarczająco skuteczna, bo dziewczyna nie podjęła później żadnej próby walki. Jak się finalnie okazało, walki o swoje życie. Czy obezwładnił ją strach? A może myślała, że gdy spełni wszystkie żądania sprawców, to ci ją puszczą wolno. Tego już się nie dowiemy.
W zamkniętym przedziale dwaj bandyci przeszukali rzeczy należące do dziewczyny. Zabrali jej 120 zł, jakie miała od rodziców na wyjazd, oraz biżuterię, którą nosiła na sobie. Zabrali jej również telefon komórkowy. Po chwili do przedziału zapukał konduktor. Sprawdzał bilety, więc zignorowanie go skończyłoby się pewnie wezwaniem patrolu policji. Chłopcy otworzyli przedział i za zrabowane wcześniej 120 zł kupili bilety. Ania siedziała cicho, nawet nie spojrzała na konduktora, choć była to idealna okazja, żeby wyjść cało z tej opresji. Pociąg ruszył dalej. W znów zamkniętym przedziale obaj na zmianę znęcali się nad bezbronną dziewczyną. Bili ją po głowie, po brzuchu, przyduszali. Straszyli, że ją zabiją, jak tylko wezwie pomoc. Ania tak bardzo się bała, że nawet wtedy, gdy obaj wyszli do innego wagonu, ona czekała na nich, nie próbując się ratować. Oczywiście trudno ją za to winić. Sparaliżowana strachem bała się konsekwencji, o jakich wielokrotnie mówili sprawcy, a w zasadzie sprawca, bo do tego momentu ponoć Dariusz wierzył, że na rozboju się skończy. Koszmar Ani trwał kilka godzin. Dopiero nad ranem, około godziny 6, gdy skład zatrzymał się na stacji Warszawa Zachodnia, cała trójka wyszła na peron. Ania płakała i bała się o własne życie. Usiadła na ławce w poczekalni peronu, a jej oprawcy szydzili z całej sytuacji i bawili się w najlepsze. Tłum ludzi przechodził obok, a ona wciąż milczała. W pewnym momencie, gdy na peron podstawiono skład jadący do Torunia, obaj sprawcy zerwali się na równe nogi. Wciągnęli Anię do wagonu, informując, że zabiją ją, gdy odmówi lub wezwie pomoc. Ona znów posłusznie wykonała polecenia, choć była już na skraju wytrzymałości psychicznej i fizycznej. Wiele godzin podduszania, bicia i ciągle towarzyszący strach sprawił, że ledwo stała na nogach. Nikt jednak nie zwrócił na nią uwagi. Czy konduktorzy sprawdzający bilety też niczego nie dostrzegli? To wiedzą już tylko oni. Sprawcy znów zajęli miejsce w ostatnim wagonie, w ostatnim przedziale. Pociąg ruszył, a oni kontynuowali swój bestialski rytuał. Artur już wtedy wiedział, że dziewczyna za chwilę zginie. W którymś momencie powiedział, że zaraz puści ją wolno, ale ma iść najpierw do toalety i umyć buzię, żeby nikt nie poznał, że płakała. Dziewczyna wykonała to polecenie. Gdy wchodziła do wnętrza niewielkiego pomieszczenia, Artur wszedł za nią. W tym czasie Dariusz stał na tak zwanych czatach. Myślę, że w tym momencie on także musiał zdawać sobie sprawę z tego, że zaraz dojdzie do zabójstwa. A może wiedział o tym od samego początku, tylko jego linia obrony ten fakt ukrywała.
Artur w toalecie wepchnął do ust Ani papierowe ręczniki tak, aby nie mogła krzyczeć. Następnie wyszedł z nią na korytarz, a drugi z mężczyzn otworzył w tym czasie drzwi wagonu. Przy pełnej prędkości wypchnęli Anię na zewnątrz. Gdy dojechali do Torunia, udali się do Lombardu, gdzie sprzedali telefon i biżuterię, a następnie wrócili do swoich domów. Ciało Ani zauważył maszynista innego pociągu. Była godzina 11:45. Na miejsce zjechały się służby ratunkowe oraz grupa śledcza. Szybko okazało się, że nie był to przykry wypadek, jakie przecież się zdarzają. Nieraz było tak, że człowiek przespał swój przystanek i próbował wyskoczyć z pociągu, aby skrócić drogę powrotną. Tym razem jednak było pewne, że doszło do zabójstwa. Usta wypełnione papierem były jasnym dowodem na to, że Ani ktoś pomógł wyskoczyć z jadącego pociągu. Sekcja zwłok wykazała, że dziewczyna była przytomna i świadoma tego, co się z nią dzieje, gdy wyrzucano ją na zewnątrz. Zmarła wskutek uderzenia głową o nasyp kolejowy. Po upadku żyła jeszcze kilka minut. Poszukiwania sprawców tej bestialskiej zbrodni trwały tydzień. Czynności operacyjne pozwoliły wytypować osobę, która była w posiadaniu telefonu Ani. Mężczyzna został zatrzymany, ale szybko okazało się, że ze zdarzeniem nie ma nic wspólnego. Kupił telefon w Lombardzie, na co posiadał dokument zakupu. To już była prosta droga do rozwiązania sprawy. Śledczy udali się do Lombardu i zabezpieczyli umowę sprzedaży aparatu. Tym tropem natrafiono na Artura, który od razu wskazał swojego wspólnika. Obaj od razu przyznali się do winy, choć jeden zwalał winę na drugiego. Dariusz twierdził, że to on otworzył drzwi od pociągu, ale nie pamiętał, żeby jego kolega kogokolwiek wyrzucił. Tłumaczył się tym, że był pod wpływem środków odurzających i nie miał świadomości w tym momencie. Z kolei Artur uważał się za niewinnego, bo on tylko okradł 21-latkę, a Dariusz wbrew jego woli wyrzucił ją z pociągu. Prokurator jednak nie dał wiary tym zeznaniom. Biegli psychiatrzy ponadto orzekli, że obaj sprawcy w chwili popełnienia czynu byli poczytalni. Wyrok w tej sprawie zapadł 5 września 2005 roku. Sąd w Skierniewicach skazał Dariusza M. na karę 25 lat pozbawienia wolności. Artur F. usłyszał wyrok dożywotniego pozbawienia wolności z możliwością warunkowego zwolnienia po 35 latach odsiadki. Sąd uznał, że to ten drugi był prowodyrem i pomysłodawcą morderstwa, a Dariusz tylko wykonywał jego polecenia. Ostatecznie obaj przyznali się do winy i opowiedzieli, co się wydarzyło z 1 na 2 lipca 2004 roku.
Po ogłoszeniu wyroku opinia publiczna żądała przywrócenia w Polsce kary śmierci. Fala protestów przetoczyła się przez Polskę, ale niewiele się zmieniło. To koniec tej smutnej i przerażającej historii. Młoda kobieta, która miała całe życie przed sobą, została bestialsko zabita przez dwóch psychopatów. Bo jak inaczej nazwać kogoś, kto życzy sobie w urodziny, aby kogoś zamordować? Dziękuję Wam za ten odcinek i zapraszam na kolejne. Dziś już się z Wami żegnam i do usłyszenia w niedzielę. Spokojnego i bezpiecznego tygodnia.